Tarnobrzeskiego i Ciesza Tarnobrzeskiego przyjechało do pomocy.
Tego klasyka idę zobaczyć. To jest.
Dziękujemy, życzymy miłej zabawy i również zapraszamy za tydzień do naszych kolegów ze Stowarzyszenia Gazela, którzy będą za tydzień robić zlot starych modeli na ten zlot.
Dobra. Dobra. No to lecimy dalej. Co tutaj mamy? Klasyk jeden.
Będzie również na ten zlot.
Mercedes. Dzień dobry. Dzień dobry. Gdzie? No już, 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 już. Panie prezesie. Dawid Muchlewicz się nazywam. Kanał na YouTubie prowadzę. Zostań strażakiem. Skąd panowie jesteście? Jakie O S P?
O S P Zajeziorze, gmina Samborzec. Samochód Steyr, rok siedemdziesiąty ósmy, produkcja, pierwsza, pierwsza, pierwsza rejestracja siedemdziesiąty dziewiąty rok.
Właśnie widzę. Od kiedy macie?
Yy, od czterech lat.
Od czterech lat? Skąd kupiliście?
Od czterech lat. To jest przekazanie z, z sąsiedniej jednostki z O S P Złota.
W K S R G jesteście?
Jeszcze nie, ale to już ten samochód do K S R G się raczej nie nadaje, bo to już jest wiekowy.
Aha. Ale ogólnie jako O S P yy, wyjeżdżacie?
Yy, jesteśmy, tak, działamy cały czas.
Ile wyjazdów tak rocznie mniej więcej?
Około czterdziestu pięćdziesięciu. Zależy ile się trzcina, bo to, to bo mamy teren raczej zalewowy i trzcinowiska jak, jak jest z wiosny palą się ostro, to w miarę teren trudny i samochód sobie radzi w tym dosyć mocno.
Mhm. Okej, a jeszcze skryteczki dałby radę zobaczyć?
Proszę?
Skrytki?
No oczywiście, że tak.
Po, po, pokaże pan? Okej, dobra, leci, lecimy tu i pan pokaże. Za jeziorze. Za, daleko stąd jest za... Przytrzyma pan, przytrzyma pan.
Za jeziorze.
O, okej. Dobra, jakie, jakie macie te y, aparaty?
To są aparaty, aparaty yy, oddech tego, ochrony górnych dróg oddechowych. No co tu mamy? A, tu jest wiadomo, do osób tu mamy maski, oświetlenie masz, chuligan.
Nie, te... Ja wiem, skry... A spokojnie, tak te skrytki takie stare, zobaczcie jak to kiedyś wyglądało, jak te paski wyglądały. Tu ciekawe pa paseczki, ja mam swój mikrofon, mam, mam swój mikrofon, jeszcze go.
Aha.
Okej, do, do trap odcinki.
No jest.
Ile taki samochód kosztował?
To jest na zasadzie przekazania gminy, to myśmy, myśmy osobiście funduszu takiego jako takiego nie wkładali, nie?
No. Nie, nie, jako przekazanie.
Tak, to było na zasadzie przekazania. To jest, to jest własnością urzędu gminy, nie?
Nie, bo to tak się... A.
My jesteśmy po prostu.
Nie, bo to zabytek jest, kurczę, nie?
To już jest zabytek, ale jeszcze sprawny i, i, i funkcjonalny.
No, kurde. No tak, widzę, widzę. Widzę, no.
Tylko że niestety już w tych naszych teraz realiach to jest do... No jest, bo jest, ale to już można powiedzieć, że to trzeba uciekać z tym sprzętem.
A jaki zbiornik?
dwa tysiące litrów.
O, proszę. To idziemy dalej, no. Dobra.
Bo to nie spełnia żadnych.
To jeszcze skryteczki. O, tutaj tak są. Pasek skórzany?
Tak, skórzany wszystko.
Skórzane paski, ale jaja. Dobra. Dobra, to dziękuję, bo tak chciałem sobie ten samochód. Ja lubię stare samochody w ogóle oglądać. Dziękuję panu za poświęconą uwagę.
Dobra.
A, jeszcze sobie kabinkę jakby pan mi otworzył.
Bardzo proszę, śmiało.
O.
Siedmioosobowa, nietypowa.
Siedmioosobowa drabina? I ta kabina, jaka drabina?
Yy, kabina.
O, siedem osób. Tutaj ekipa czteroosobowa, ale tu pięć osób wchodzi, tak? Okej. Raz, dwa i pięć, tak? Czyli siedem osób.
Tak, przód jest kierowca, dowódca i pięć osób.
Okej, dobra, ciekawe. Jeszcze tutaj są. Okej. Dobra. Dziękuję panu serdecznie. Lecę dalej. Dobra.
O, O S P. Dzień dobry. Pytanko takie, ile wyjazdów macie rocznie O S P Wydrza?
O, pogada pan z tym panem.
Ile wyjazdów rocznie?
No około dwudziestu K S R
W K S R G jesteście?
Tak.
G.
Tylko tym samochodem przyjechaliście, czy jeszcze jakimś?
Tym drugim.
A, tutaj to...
Magirus.
Co to jest, Magirus?
Magirus.
Mm.
Ale to, to żółte blachy ma już, czy nie?
Jeszcze?
Nie, nie.
<laughs> A powinien mieć.
Co? A wszystko sprawne?
Powinien, powinien mieć, ale oczywiście.
Tak.
Co? Do czego używacie? W las, jak jedziecie, łąki i tak dalej? Czy...
To jest sprzęt ciężki, także w każdy teren jedzie.
O, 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 to jest ciężki wóz, najwięcej wody.
O, o kurczę, ile ma? Piątkę?
Sześć.
Sześć, sześć, dobra, dziękuję. Dziękuję bardzo za poświęconą uwagę. Dobra. O, dobry. O, krawce. O S P Krawca, jakie ten logo. Dzień dobry.
Dostawu.
Ktoś z panów z tego S P jest? Czy z tego?
Którego?
Tak? O. Ile macie wyjazdów rocznie?
Rocznie, no teraz się zwiększyło po tej, po tej, po tym żywiole, no tak średnio to około szesnastu do dwudziestu.
No. szesnaście, w K S R G jesteście?
Tak.
Jak pan ma na imię?
E, ja?
Tak, Robert.
Robert.
Jak długo pan Robert w O S P jest?
A już od osiemnastego roku życia.
Tradycje rodzinne?
No nie, no nie.
A, to tak samo jak u mnie, też nie ten.
Ale tak,
Tyl...
tak od kolegi do kolegi i tak się zaczęła pasja.
O. O, a ten ile ma wody? Piątkę?
Ten dwa i pół, ten ma piątkę, ten jest ciężki.
Nie, dwa i pół. Ten ma dwa, ten ma piątkę, ten dwa i pół. Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzień dobry. Okej. Mokysz. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się podoba, chłopaki? Fajnie? Dobra, zobaczymy sobie teraz drabinę. Dzień dobry. Okej. Drabina z J R G Tarnobrzeg. J R G Tarnobrzeg. Dzień dobry.
Dobry.
J R G Tarnobrzeg to jest?
Tak.
Wy macie w Tarnobrzegu jedno J R G, czy ile?
W Tarnobrzegu jedna i w Nowej Dębie jest drugie.
I ile ma wyjazdów rocznie to J R G wasze?
No, ponad trzysta.
Ponad trzysta.
Tak, tak.
A do Stalowej Woli to jest daleko?
Nie, no to znaczy jesteśmy po środku.
A.
Tarnobrzeg w tamtą stronę, no i tu jest Grębów, nawet Stalowa jest może delikatna, no taka sama odległość.
Mhm.
Jakieś dwadzieścia kilometrów.
Okej, dobra. Mógłbym sobie kabinę nagrać? No. Okej. To jest S D czy S C D?
S D.
S D trzydzieści?
trzydzieści, ogólnie trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. O.
Długo ją macie?
No, od jedenastego roku. To już
O kurczę, nie wygląda. Jeden, od jedenastego roku. Dziękuję bardzo. Zadbana ta drabina. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Okej. Dobra, Kotowa Wola. O, idę tutaj. Do żołnierzy na odmułkę. Tu mamy taki samochód, idziemy dalej. Co tu mamy? Wojska Obrony Terytorialnej. Okej. O, tu jakie rzeczy?